Na dwóch nogach i czterech kołach. Robimy podróże.
Pomysł wózka i gór to chyba nie jest najrozsądniejsze. No ale cóż, do odważnych świat należy, nie? My się nie poddajemy i od razu suniemy w górę. I to dosłownie suniemy w górę. A sunąć będziemy kolejką na Gubałówkę, kolejką linowo-terenową, która wybudowana została rok przed rozpoczęciem II wojny światowej w 1938. Ma 1298 metrów długości i przewyższenie 300 metrów, na które się wspina. Podobno trwa to 4 minuty.
Strasznie to jest tłoczno i tak, wiecie, nie wiem, krupówkowo, mąciakowo, ludzie od metra, made in China, made in Poland, made in Zakopane, dobra wszelakiego. No ale co jak co, widoki na Tatry stąd są piękne. Nazwa Gubałówka pochodzi od leżącej poniżej Polany Gubałówka, a ta znowu nazwę swoją wzięła od nazwiska Gubała. Gubałówka, o czym trzeba pamiętać, to nie są Tatry, nie leży w Tatrach, ale jej zaletą jest to, że jest stąd na Tatry przepiękny widok. Widać stąd nie tylko Giewont, nie tylko Kasprowy Wierch, widać Gorce, widać Czerwone Wierchy, Pieniny. Całe Podhale Zakopane leży po prostu u stóp. Wiele przyjeżdżających w Tatry osób tu właśnie na Gubałówkę upatruje w sylwetce Giewontu figury śpiącego rycerza. A skąd się to wzięło? Otóż istnieją co najmniej dwie legendy związane z Giewontem, które mówią o śpiącym rycerzu. Pierwsza z nich dotyczy króli. Króli, którzy spotykali się w Krakowie i raz w roku, nie wiadomo czy to było na Wielkanoc, czy na Boże Narodzenie, i debatowali nad losem wolności Polski.
Kiedy zabrzmiał dzwon Zygmunta i dotarł tu właśnie, pod Giewont, budzili się śpiący rycerze, biegli zapytać, czy to już. Kiedy Bolesław Chrobry mówił, nie, jeszcze nie czas, wracali spać do jaskini śpiących rycerzy, która jest właśnie tu pod Giewontem. Druga legenda mówi o tym, że młody pastuszek Jasiek usłyszał kiedyś od pewnego gazdy, że pod Giewontem znajduje się niezwykły skarb. Poszedł tam i zaczął go szukać. Ale nagle usłyszał ryżenie koni. Za wysoko było i zbyt niedostępnie, by konie znalazły się tutaj. Okazało się, że to ryżenie dochodzi z podziemi. Zobaczył szczelinę, poszedł w nią, a tam znajdowała się jaskinia. Płonęło ognisko, a przy ognisku spał rycerz. Przestraszony Jasiek kopnął kamień, zbudził rycerza. Rycerz zapytał, czy to już? A Jaś odpowiedział mu, nie, jeszcze nie czas, panie. A to dobrze, zobacz tam, tam dalej w jaskini śpią moi bracia. Nie budź ich, niech sobie śpią, jak przyjdzie czas, powstaną i podążą na pomoc ojczyźnie. Po tym spotkaniu Jasiek wrócił do domu, opowiedział innym pasterzom o tym, co widział, a oni uwierzyli mu. Spotkał też owego gazdę, który powiedział mu, widzę, Jaśku, że odnalazłeś skarb. Wiesz, jaki skarb chodziło? O wolność, bo wolność to największy skarb.
Robimy podróże.
Tatry formowały się 200 milionów lat temu. Wyobraźcie sobie, że 10 tysięcy lat temu jeszcze w Tatrach był lodowiec. Natomiast pomiędzy Uralem a Alpami nie ma wyższego górskiego pasma niż Tatry. W Tatrach panuje klimat zbliżony do klimatu alpejskiego, a więc duża zmienność pogody. Występują tu zarówno gwałtowne ocieplenia, jak i ochłodzenia, gwałtowne zjawiska pogodowe, takie jak burze z prawdziwymi piorunami i gradobiciem. Dlatego zawsze trzeba mieć to na uwadze, wybierając się na jakikolwiek tatrzański szlak.
Na Gubałówkę oczywiście nie tylko można wjechać kolejką, ale także na przykład samochodem swoim własnym od strony Zębu. Droga jest asfaltowa, fajna. No i oczywiście wejść dla tych, co mogą i co lubią. A zdecydowanie warto zostać tu trochę dłużej, do tej godziny 17, 18, bo wtedy robisz tu fajnie, fajnie, spokojnie.
Robimy podróże.
Pniemy się jeszcze wyżej, pniemy się na Kasprowy Wierch, na górę, na którą wjeżdża kolejka linowa, najpierw na jedną stację, później już na samą górę. Super obsługa w PKL. Trochę się spóźniliśmy, ale nas wpuścili, dali nam lepsze miejsca parkingowe i weszliśmy tutaj pierwsi. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. A teraz już pozostaje nam tylko sunięcie po linach na Kasprowy Wierch. Jedziemy kolejką na Kasprowy Wierch. Kolejka została wybudowana w 1936 roku i uważajcie, w rekordowym tempie 6,5 miesiąca.
I do tego zimą.
Koszt to był 3,5 miliona złotych, kiedy się zwróciła w zaledwie 3 lata w tamtych czasach. Niesamowity wyczyn.
I buja!
Wjazd na Kasprowy odbywa się na dwa etapy. Pierwszy etap za nami, a teraz wjeżdżamy drugim wagonikiem już na samą górę. Kolejka, którą jedziemy, ma 4253 metry długości i wspina się na 936 metrów w górę. A prędkość, którą jedzie, to 28 km na godzinę.
Ciekawostką jest to, że w 1946 roku z wagonika jadącego na Kasprowy Wierch wyskoczył kurier Armii Krajowej w obawie przed kontrolą na górze.
Ciekawe, czy wy byście wyskoczyli. Wjechaliśmy na 1987 metrów, bo tyle właśnie liczy sobie Kasprowy Wierch, a jego nazwa pochodzi od doliny, która znajduje się poniżej, a jej za to nazwa pochodzi od górala o nazwisku Kasper. Mimo że niewiele jestem w stanie tutaj zobaczyć, bo dostęp na wózku jest jedynie do tarasu słonecznego oraz restauracji, to i tak radość moja nie zna granic, że tutaj jestem. Jestem bardzo szczęśliwy, że udało nam się tu z Gochą dotrzeć i spojrzeć na te piękne polskie Tatry z wysokości prawie 2000 metrów. Oczywiście szkoda, że nie da się pójść dalej w Tatry, ale może kiedyś.
Stacja kolejki jest tam za moimi plecami. Niestety dalej, jeżeli chce się połazić troszeczkę tutaj po okolicy, po szlakach dostępnych, no muszę to zrobić sama, bo na wózku inwalidzkim nie da rady ze względu na schody, które prowadzą na szlak oraz ze względu na nawierzchnię, która wygląda, uwaga, tak. No po takich kamulcach na wózku inwalidzkim, nawet na terenowych kołach byłoby bardzo ciężko, dlatego Kamil został sobie na tarasie widokowym i tam będzie sobie podziwiał piękną panoramę Tatr, którą jest tutaj widać jak naprawdę na dłoni. Pokazać wam coś ładnego? To patrzcie.
Znajdująca się za moimi plecami stacja meteorologiczna to najwyżej położony budynek w Polsce. Gdy była budowana w 1946 roku, była to pierwsza tego typu inwestycja w Polsce i 60. na świecie. Restauracja na Kasprowym Wierchu jest równie ciekawa, ponieważ to właśnie tutaj zostało wystawione przedstawienie teatralne Pan Tadeusz z M3, inspirowane dziełem Adama Mickiewicza, i było to najwyżej w Polsce wystawione przedstawienie. Tutaj także gościł Jan Paweł II, gościli prezydenci Polski Ignacy Mościcki, Lech Wałęsa, Aleksander Kwaśniewski, Bronisław Komorowski i Lech Kaczyński, który otwierał nową, wyremontowaną kolejkę na Kasprowy Wierch.
I chyba jest tak na oko spoko.
Dzięki, że byłeś z nami podczas naszej kolejnej tatrzańskiej przygody. Już dziś zapraszamy na kolejną. A tymczasem zasubskrybuj nasz kanał, bo czemu nie?
Don't say sorry for who you are. Endless apologies won't get you far. 'Cause I know that you know that we're in love. Don't say sorry for who you are. Endless apologies won't get you far. 'Cause I know that You know that we're in love, that we're in love. Ooh, yeah.